Dzień dobry. Po raz kolejny witamy Nicka na e, Nicka Driftwooda na, na, naszych, na naszej antenie. E, teraz e, porozmawiałem trochę o targach. Nick jest ambasadorem e, firmy Panasonic. Hello Nick, once again.
Hi, nice to see you again.
Now I would, would like to ask you about your feelings after two and a half days uh, of the show. What do you think about uh, place? What do you think about people? What do you think about Poland?
Well, I love Poland already because I've been to obviously the big cities, Warsaw and Krakow, doing numerous talks and exhibitions. It's my first time here in Łódź, and uh, I really, I can't quite pronounce it correctly as an Englishman, but um, I really love it because on the surface, when you first land and you come into the city, you kind of feel, oh, it's a little bit quiet, closed down where I'm staying. Then you come into the center and you see the what the longest high street in Europe, apparently. Uh, Piet, Piet, yes, I won't pronounce it again.
Piotrkowska Street.
I'm not very good. I'm still learning. Um, but incredible, all these cafes, bars, uh, art and culture everywhere, little off alleys, uh, where little side streets.
Well, Nick, but let me translate it.
Amazing.
<laughs>
Yeah, you better do.
Spytałem Nicka, jak się podoba w Polsce, jak się podoba w, na targach, jak się podoba w Łodzi, jak ludzie. Nie jest pierwszy raz w Polsce, był już w wielu miastach, w Warszawie, w Krakowie, pier-, pierwszy raz w Łodzi. Kiedy wylądowali, był zaskoczony, miasto było bardzo ciche i potem pojechali na Piotrkowską. I Piotr, Nick jest urzeczony ulicą Piotrkowską. Podoba mu się to, że to jest w ogóle chyba najdłuższa ulica, tego typu ulica w Europie. Małe bary, duże bary, restauracje, ludzie, uliczki, zaułki, atmosfera, no to go zwaliło na kolana, nie wiem, nie, nie pytałem, ile wypił. So.
And also uh, around here, uh, then the Polytechnic area, the expo halls, and um, you know, there's this just opens up beyond the park, walk through the park and into this, you know, beautiful surroundings and buildings, and you can see it's really up and coming. But yeah, I wanna see the people here are just fantastic. I've had such a good time talking and communicating and meeting new friends, uh, filmmakers, photographers. Uh, the whole ex expo has been fantastic for me. In the last two and a half days, you know, talking, shooting models, talking about filmmaking, my narrative filmmaking. Um, yeah, it's been a real pleasure.
To też Nick zwiedził tutaj okolice terenów wystawowych, Plac Politechniki, Aleję Politechniki, Też teren, teren wokół Politechniki, parki. Jest zachwycony ludźmi tutaj w Łodzi, ale także samą atmosferą targową, w której to miał szansę rozmawiać o fotografii, o, o robieniu filmów, dwa i pół dnia ciężkich wykładów. What was the most the most uh, repeating question during uh, that uh, two and a half days?
Uh, on the Panasonic stand?
On the Panasonic stand.
Oh, uh, a lot of people have been going on about the what is this new uh, Lumix camera going to be, which is being launched, a cine camera, being launched on the thirty-first of May, uh, well, announced, not being launched, been announced on the thirty-first of May at Cinegear in America. Um, but a lot of Polish filmmakers have been asking me, what is it? And sorry to say, we don't know, but uh, we're in the dark as much as you guys are. Um, but all will be revealed on the thirty-first. But everyone is so excited by the Lumix S series, the full frame camera and its capabilities, um, you know, the color science, the, uh, the I S O range in the sweet spot. People have been knocked out by how good it is doing portraiture, fourteen and a half stops on the S one, uh, and, and looking at our lovely model, Roxy, local model, uh, beautiful Polish uh, woman, women you have here, amazing. Um, and in fact, uh, I really want to use Roxy in a future shoot in America.
Najczęściej powtarza-, pytałem się, jakie było najczęściej powtarzające się pytanie i najczęściej ludzie pytali o nowy aparat, który miał się pojawić, czy został zapowiedziany dwudziestego pierwszego maja. Pytano Nicka, co będzie takiego fajnego w tym aparacie. Nick odpowiada, że pod latarnią najciemniej. On w zasadzie nic na ten temat nie wie, poza tym, co było w komunikacie prasowym. Poza tym wielu ludzi było zaskoczonych jakością, jakością tego, jak dobrze Panasonic odwzorowuje kolory, jak dobrze radzi sobie w zakresach tonalnych. Brali do ręki te aparaty, byli, byli bardzo zainteresowani w ogóle Panasoniciem, przede wszystkim dlatego, że wypuścił aparat pełnoklatkowy. Did I translate it well?
Yeah, I mean, you, it sounded good to me, so all good, all good.
<laughs>
But yeah, um, yeah, I think that, that, I mean, predominantly people have been really impressed walking by once we're shooting and showing on the big monitor like we are today, at the, the, the colour uh, and, and the skin tones of the S one series, because um, the engineers have really, really put a lot of effort into improving that. And a lot of Canon and Nikon people have been looking and going, wow, uh, I'm pretty jealous, you know.
Okej. To, co, to, co najczęściej się te, teraz wydarzało również, to było, no, ludzie przychodzili, oglądali na dużym ekranie zdjęcia robione aparatem i to, co Nick podkreśla w zasadzie, że najbardziej podobało się ludziom odwzorowanie tonów skóry, byli zaskoczeni. Również właściciele aparatów Canona i Nikona byli pod wrażeniem tego, co potrafi zrobić Panasonic.
Okay, and uh, what about, uh, did you had any minute to uh, go around uh, fair, or you were glued to your Panasonic booth?
Yeah, yeah. Well, no, a few moments uh, when I go for my break, I have a, a quick look round. I haven't had a lot, a lot of time, but there's some old friends here I know and recognise. Um, and obviously I've been on the Leica stand with our L-Mount Alliance. Um, Sennheiser, I'm an ambassador of Sennheiser as well. So the Sennheiser guys are here, and they've been thankfully helping me out with some audio gear. Uh, so big plus, and hello Volker Schmidt if you're watching from Sennheiser. Um, but yeah, I mean, just looking at the opposition, looking around, we've got the lovely, uh, the, I'm looking at this Arriflex camera over here at the show. Amazing to see these classic old film cameras. Love them.
Pytałem Nicka też, czy miał czas na obejrzenie samych targów. Powiedział, że rzeczywiście miał możliwości przejść się tutaj po okolicy w krótkich przerwach. Był na stoisku Leiki, był na stoisku Sennheisera, gdzie inżynierowie pomagali mu z, ze sprzętem nagłośnieniowym. Pozdrawia tego inżyniera, którego nazwisko zapomniałem. Też spodobał mu się fakt, że tutaj na stoisku obok widzi prawdziwą kamerę filmową, taką klasyczną na film. Sama impreza też robi na nim dobre wrażenie. So, uh, are you going to go back to uh, Łódź Fair, or it's your last time?
Definitely want to come back.
<laughs>
No, no, absolutely. I want to be invited back again, and I really hope to, 'cause the last three days have been absolutely brilliant. You know, I've done a lot of these sort of tours and trade fairs around Europe, but this is up there with the best of them. And, you know, meeting you guys, you know, love what Film Photo Video are doing, um, and Targa, it's just fantastic. Um, and I really hope that, you know, you get mu- many more people for years to come, and that you get many more attendance. It's growing and growing and growing, it seems. Um, so, yeah, I've had a really, really pleasurable time.
Spytałem Nicka, czy, ma, czy, czy powróci na te targi. Powiedział, że oczywiście ma wielką nadzieję, że zostanie zaproszony. Bardzo mu się podobała atmosfera, również to, że te targi na tle innych imprez w Europie wcale nie, wygląda, nie wypadają tak blado. To jest jednak górna, górna półka. No i cóż, ma nadzieję, że zostanie zaproszony i że następnym razem się spotkamy i tego już w ostatnich słowach, których nie będę tłumaczył, też będę mu życzył. So Nick, hope we meet next year. <laughs> Hope you see you.
Definitely. I'll give you five on that. I mean, you guys have done such a good job.
And thank you. Thank you very much. <laughs>
I'll be back next year. Definitely.